Siemanko, z tej strony Dawid dwieście dziewięćdziesiąt jeden, a oto kolejny odcinek z gry W W E dwa K piętnaście, rywalizacja H B K, Triple H, odcinek jedenasty. Czeka nas Last Man Standing Match o pas Mistrza Świata wagi ciężkiej na Royal Rumble Pay-Per-View. I za chwilę rozpoczniemy dzisiejszą pasjonującą walkę pomiędzy tymi dwoma panami. Zostało do końca rywalizacji już tylko kilka odcinków. Odcinek jedenasty na czternaście, więc no cóż, jesteśmy blisko końca. Widzimy tutaj zajawki z poprzedniego odcinka, gdzie to właśnie Triple H znokautował H B K Shawna Michaelsa y, tytułem mistrzowskim W W E Świata Wagi Ciężkiej. Właściwie się pomyliłem, Mistrzostwa Świata Wagi Ciężkiej, o niech tak będzie. Mistrzostwo W W E Świata Wagi Ciężkiej to w ogóle inny tytuł, ale mniejsza z tym. I wychodząc na arenę H B K, ale wejściówki znamy już bardzo dobrze, więc poprzewijamy te wejściówki, bo ileż to można oglądać wejściówek. Moje filmiki składają się z tego, że połowa, yy, odcinka to są wejściówki, więc dzisiaj tak na szybko, ponieważ nie wiem, kiedy ten filmik dokładnie wejdzie do sieci, gdyż mam potężne problemy z internetem, co chwila mi go rozłącza i nie mogę wysyłać filmików i dzisiaj właśnie zadzwonię, yy, aby rozwiązać tę sytuację, ale póki co jesteśmy tutaj, więc jeżeli ten filmik będzie już w sieci, to znaczy, że sytuacja została rozwiązana.
This match is not going to be You got that right. It's gonna get ugly. Pride and passion is the motivation the bottom line this.
Widzimy, że sędzia wznosi tytuł mistrzowski do góry i rozpoczynamy pasjonujący Last Man Standing Match, czyli ostatni na nogach. Wygrywa ten, który y, jako ostatni stoi na nogach i sędzia doliczy przeciwnika do dziesięciu, co sprawi, że nasz zawodnik wygrywa.
What an unbelievable environment in the arena with the World Heavyweight Championship on the line.
No i cóż, dzisiaj jesteśmy Triple H-em, no więc rozpoczynamy. I mamy potężne kopnięcie w wykonaniu Huntera, seria uderzeń dla H B K-a Shawna Michaelsa.
You can forget about pinfalls. You can forget about submissions and disqualifications and countouts.
Jesteśmy na Royal Rumble Pay-Per-View.
King, there's only one way to win this last man standing match, and that is to literally, physically destroy your opponent until he cannot stand for the referee's three count.
Tutaj, yy, Mistrzostwo Świata Wagi Ciężkiej oczywiście jak zwykle na szali pomiędzy tymi dwoma panami. No i który z tych zawodników wyjdzie zwycięsko, zobaczymy już za dobre parę minut.
And I know both of these individuals well.
Na razie tutaj H B K zaczyna dominację, aczkolwiek Triple H zgasi go już potężnym clotheslinem sprawiającym, że H B K ląduje na macie bez najmniejszego problemu.
It's gonna take some doing to get either one of these guys that incapacitated. That is the question tonight. Which man, Shawn Michaels or Triple H, will be able to survive the physical toll that this match is about to dish out?
Mamy clinch, który z tych zawodników? Wychodzi na to, że Hunter. Hunter teraz przechodzi do ofensywy, piękna kontra i już jest za plecami H B K, do czego to doprowadzi? Na razie widzimy, że się troszeczkę z nim bawi, ale to jest w stylu Triple H'a, nonszalancja i agresja tego zawodnika doprowadza do tego, że Shawn Michaels strasznie się gubi w tych pojedynkach, ale znamy Triple H'a, on jest doświadczonym zawodnikiem i jest wielokrotnym mistrzem świata wagi ciężkiej.
It's impact and then some. Triple H is motivated so well here because this fantastic offense.
W swoich, y, rywalizacjach z H B K udowodnił już nie raz, że jest lepszy, ponieważ H B K w całej ich rywalizacji posiadał tylko raz tytuł mistrza świata wagi ciężkiej, a Hunter gasi go teraz potężnym uderzeniem w głowę i już wychodzi z ringu.
These two men are facing each other so long. They know each other so well, and no, here we go with the count.
Poszukać pewnie zapewne jakiegoś elementu.
He's got ten seconds to get back up to his feet.
Dobrze wiemy, że jest to last man standing, czyli ostatni na nogach. Tutaj wszystkie zabawki typu krzesła, stoły, kijki, drabiny i innego tego typu gadżety są dozwolone, więc już widzimy, że Hunter w ręku trzyma krzesełko i gigantyczne uderzenie pełne agresji prosto w głowę Shawna Michaelsa.
Let me remind everybody, there are no chair shot landed. Oh my God. Oh, not again. Not again.
H B K zostaje okładany serią ciosów z krzesełkiem, a sędzia tam się troszeczkę odsunął, chyba podmuch wiatru od tego krzesła zmusił go do odsunięcia się i mamy potężny Irish Whip prosto w schody.
And I think it's obvious that he'll stop erupting to win. I gotta be honest. I hope this is it, King. These guys have done so much harm to each other. Authority crashes right into those steps.
H B K odczuł to z gigantyczną siłą. No cóż, Triple H się nie patyczkuje, ostatni na nogach, on wie, że tutaj prestiżem jest jego tytuł mistrzowski, którego nie ma zamiaru stracić, więc zobaczymy, jak to się potoczy, aczkolwiek w tym momencie oberwał potężnego yy, takiego bumpa z wybicia od H B K, a jednak po raz kolejny clothesline od Triple H'a i już widzimy, że po raz kolejny H B K leży.
He's putting those educated feet to good use. And now he gets a bit of a reprieve as the official once more begins to count. A flying forearm.
Hunter coś kombinuje przy stole, aczkolwiek jest pewien problem, bo nie mogę nic tutaj zrobić. Nie wiem dlaczego. Normalnie ta pokrywka powinna się zdjąć, pokrywka, zatyczka od stołu, znaczy zatyczka, dobra, nie wiem, jak to nazwać, no to, co zasłania monitory, tak, na stole, no nie wiem, zatyczka, pokrywka powinna zejść i powinno wtedy wyrzucić monitorki i wykonać akcję. Nie wiem, dlaczego to się nie chce wykonać, ale w tym momencie mamy clothesline od Triple H'a i już po raz kolejny H B K w gigantycznych tarapatach. Triple H nie czeka, łapie za włosy swojego przeciwnika i wpycha go na nasz y, oczywiście stół komentatorski. Jerry the King Lawler i Michael Cole tam siedzą. Powinien tam oczywiście chyba nie było takiego składu i mamy Spinebuster pełen agresji. Proszę Państwa, Spinebuster w wykonaniu Triple H'a i już widzimy, że Shawn Michaels to odczuł. Mamy doprowadzić H B K do stanu krytycznego, aczkolwiek mam problem z tym stołem, ponieważ nie mogę go rozbić. Chciałem zrobić mu pedigree na stole, ale coś mi tu nie wychodzi i w tym momencie H B K to wykorzystuje i mamy potężny Irish Whip do ringu. Hunter jest już w kwadratowym pierścieniu, a H B K szybkim krokiem podąża za nim, jednak to tylko woda na młyn, ponieważ właśnie oberwał z potężnym impetem, gdyż Hunter zaciągnął go za włosy. Co to będzie? Mamy wykonać... Aha, dobra, mamy cutscenkę, proszę Państwa, jest cutscenka i już Triple H ląduje za ringiem. O mój Boże, H B K chyba chce to wykorzystać. Co on zmierza zrobić? Będzie i... oho, gigantyczny moonsault jednak nie trafia i ląduje nosem w stół, rozbijając go na kawałki. Teraz już wiem, dlaczego stół nie został rozbity przeze mnie, ponieważ był zablokowany, żeby można było wykonać yy, cutscenkę. No i dobra, Triple H grzebie pod ringiem. Co on zamierza wyjąć? A, stół. Będziemy bawić się teraz w bankiet. Triple H rozkładać będzie stół. Tak jest, rozkłada. Sędzia tam wylicza H B K, mamy już siedem, ale H B K nic go nie bierze i podnosi się po raz kolejny i seria ciosów dla Triple H'a i time to play the game. Za chwilę wyląduje w ringu i już jest w kwadratowym pierścieniu, a to teraz H B K zaczyna tam buszować pod ringiem i wyciąga kij, zapewne Stinga, bo to pałka taka czarna, to na pewno Stinga, jednak Hunter mu wyrywa i potężne uderzenie w głowę dla H B K Shawna Michaelsa i już po raz kolejny Heartbreak Kid obrywa, o, to musiało boleć potężnie i już ląduje z impetem na macie. Do czego zmierza? I mamy gigantyczny Spinebuster po raz kolejny i wykonaj pedigree i zakończ pojedynek, aczkolwiek jeżeli jeszcze trochę zapewne Hunter się z nim pobawi. Co my tutaj mamy? Triple H opuszcza kwadratowy pierścień. Gdzie on idzie? Co on zamierza zrobić? Aha. Kręci się, bierze stół, który wcześniej przygotował dla Shawna Michaelsa, jednak nie zamierza mu odpuścić i jednak czy H B K zostanie rozbity na tym stole? Zobaczymy już za dobrą, krótką chwilę. Teraz je tylko oberwał tym stołem po głowie i już, a <laughs> Sędzia odpycha stół, tak jakby Triple H oparł ten stół o sędziego, który się troszeczkę zdenerwował i wypchnął. A tutaj mamy piękny scoop slam do przodu w wykonaniu Triple H'a i już H B K powalony, a Hunter nie zamierza bagatelizować sytuacji ze stołem i po raz kolejny zamierza go rozłożyć. I już stół rozłożony na środku ringu. No wspaniała sytuacja, do czego doprowadzi już za krótką chwilę. Zobaczymy, co tu się dzieje. I mamy kontrę od Triple H'a, y, właściwie od H B K'a i już mamy takie ściągnięcie i D V D na matę H B K. Teraz troszeczkę wykorzystał tę sytuację. Triple H był powalony, ale akurat teraz wykorzystał znowu sytuację Hunter i ciągnie H B K'a za włosy prosto. Chce go chyba oprzeć o stół, aczkolwiek ta gra mi tak buczuje, że nie mogę tego wykonać, co mnie bardzo zirytowało w tym momencie i to wykorzystał H B K, Shawn Michaels i już Hunter powalony na macie. No ale cóż, taka jest właśnie ta gra, więc bocze są na porządku dziennym, jestem do tego przyzwyczajony, a tutaj sędzia odlicza Triple H'a, no i jednak tylko do dwóch i Triple H już jest na nogach. Także król królów za chwilę chyba pokaże H B K-owi, gdzie jest jego miejsce. Seria uderzeń, co tu się dzieje, co tu się dzieje, wyniesienie i uderzenie jednak tylko na kawałek stołu, jakiś rzut od tyłu i stół tylko złamał jedną nóżkę, więc Triple H musi się posiłkować teraz oparciem go o narożnik. Zapewne będzie chciał go tam wepchnąć H B K, ale czy mu się uda już, no, no cóż, jestem pewny, że tak, ale zobaczymy, jak to za chwilę wszystko się potoczy. I po raz kolejny nieudana próba i teraz H B K wepchnięty na stół, do czego zmierza Hunter? Co zamierza zrobić Triple H? Z potężnym impetem wbija się w plecy H B K i ten rozbija głową stół. To musiało naprawdę boleć, więc odczuł to i mamy pedigree, cutscenka. O, będzie pedigree już pokazane, co jest odblokowane, więc mamy pedigree, da spada di pedigree i już jest Triple H powalony, jednak sam pada obok i co teraz? Sędzia zaczyna odliczania, bo to jest oczywiście last man standing, tu nie ma próby pinu, ale Triple H posiłkuje się przy pomocy lin, wstaje, sędzia tam odlicza. Triple H jest już na nogach, dobrze, dobrze, wstawaj Hunter, tutaj sędzia odlicza H B K'a, Shawna Michaelsa, jednak H B K się podnosi, do czego to wszystko zmierza? O mój ty świecie, H B K wstał, Triple H do niego zmierza, Sweet Chin Music, Sweet Chin Music, jednak obaj padają na matę i teraz zaczyna się dym. Co tu się dzieje? Sędzia odlicza. O mój jej, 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 jej. I teraz sędzia wylicza obu zawodników i do czego to doprowadzi? Żaden się nie podnosi, to chyba koniec tego pojedynku. Jeżeli zostaną wyliczeni obaj, no to cóż, będzie się działo podwójne wyliczenie, doprowadza do tego, że pas zostanie u Triple H'a, no ale H B K podnosi się pierwszy. Uuu, u, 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 nie, nic z tego. Podwójne wyliczenie, last man standing zakończony podwójnym wyliczeniem, co doprowadza do remisu, więc pas zostaje w rękach Triple H'a po raz kolejny. To nie tylko Howard Finkel świętej pamięci powie nam to zwycięstwo.
Were unable to answer the count of ten, the referee has declared that Triple H is still
Tak jest. Specjalnie się wyciszyłem, abyśmy usłyszeli recenzję Howarda Finkela, który powiedział, że Triple H ponownie jest mistrzem, znaczy się nadal. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się ciepło, cześć.